Hej, witam Was na moim kanale, zapraszam Was na filmik. Dzisiaj podsumowanie e, kosmetyczne, kolejne, e, tylko taką, takie może na większą skalę, dlatego że podsumowanie zeszłego roku. E, przede wszystkim życzę Wam wszystkiego dobrego w tym nowym roku, dużo zdrowia, a wszystko inne to wiadomo potoczy się mm, tak jak trzeba, jak ono będzie. E, przede wszystkim w tamtym roku, e, nie wiem, nie wiem, że nie to, że zmieniło się bardzo wiele, ale też podejście moje e, do stosowania kosmetyków, do kupowania w bardzo dużej mierze się zmieniło. Tak jak zaczęłam to robić dwa lata temu, tak w tamtym roku na pewno to już było takie konkretne i usystematyzowane w jakiś sposób. W mojej pielęgnacji zmieniło się również podejście do, nie tylko do kupowania, ale do tego, żeby to były konkretne składniki, które coś tam przynoszą skórze, jakieś tam korzyści, żeby to nie było takie walenie wszystkim po co się tylko da na tą twarz, tylko po prostu coś konkretnego. Nie kupowanie, nie wydawanie pieniędzy na coś niepotrzebnego, na co, co będzie zalegało mi na przykład w takiej szufladzie. Po prostu kupuję coś, co jest tak w jakiś sposób tam przemyślane. Do wielu kosmetyków wracam, więc to są w kółko te same rzeczy. I mam nadzieję, że Was przez to nie zanudzę. Poza tym stosuję bardzo regularnie teraz ćwiczenia mięśni twarzy, o których Wam też wspominałam wielokrotnie, czyli joga twarzy, to jest przynajmniej piętnaście dwadzieścia minut dziennie takich ćwiczeń, które nie są jakimś tam wykonywane specjalnie, że ja zasiadam i robię te ćwiczenia, żeby zanudzić siebie nimi, tylko po prostu w tym czasie, kiedy mam chwilę odpoczynku, nie wiem, oglądam wiadomości lub cokolwiek przeglądam na, na YouTube albo cokolwiek, no co robię, cokolwiek, czy słucham audiobooka, wykonuję te ćwiczenia. To jest bardzo y, ważne, żeby to nie było męczące. Poza tym w swojej diecie, o której y, nie, że to jest jakaś dieta tam zmieniająca rysy twarzy, ani zmieniająca y, moją wagę, <laughs> tylko po prostu zaczęłam pić kolagen i to jest kolagen firmy Velgard. To jest też od dłuższego już czasu, bo tak jak joga chyba od kwietnia albo marca, tak też właśnie ten kolagen od kwietnia lub marca, czyli dobre pół roku. I to jest kolagen, który przyczynia się do tego, że zmienia się bardzo wiele rzeczy. Przede wszystkim stawy zaczęły być takie naoliwione, tak to nazwijmy. Dodatkowo zauważyłam u siebie płytkę paznokciową całkowicie wygładzoną, bez żadnych zgrubień, bez żadnych fałd. Poza tym włosy zaczęły odrastać mi tutaj w miejscach, gdzie zawsze miałam takie łyse placki. Właściwie to było spowodowane na pewno tym, że miałam, mam często związane włosy i ciągnę je w jakiś sposób końskim ogonem. Czyli po prostu taka była małoroda, no każdy jest inny i takie zakola miałam. Także kolagen przyczynia się do wielu rzeczy. Myślę, że u mnie również działa jakoś przeciwzmarszczkowo, jakoś w jakiś sposób ta skóra jest taka bardziej napompowana od środka, albo sobie wmawiam.
Dla mnie mm, rewelacja. A działanie tego kolagenu oczywiście nie jest widoczne po jednorazowym użyciu lub po miesiącu, tylko na pewno po pół roku dopiero tak widać pierwsze efekty jego działania. E, oczywiście na stronie Velgard możecie sobie tam wejść, zobaczyć, poczytać. E, producent zapewnia, że to są bardzo małe molekuły, które podczas tego, że jak je spożywamy, pijemy, ja piję um, swój kolagen ze szklanką wody, po prostu najprościej można wytłumaczyć, rozpuszczony, bardzo dobrze się wchłania. Także ja wierzę producentowi, bo no, widzę jakieś tam u siebie efekty, więc to jest taki mój ulubieniec. Dodatkowo w mojej pielęgnacji zmieniło się to, że zaczęłam stosować prawdziwy, taki najsilniejszy już, jeżeli chodzi o prawdziwy, najsilniejszy. No, zaczęłam stosować w końcu retinol taki na najwyższym poziomie, czyli to jest tretinoina. Wcześniej były to różne retinole w mojej pielęgnacji, teraz nastawiłam się na taki bardziej profesjonalny. Ta mieszanka jest również przygotowywana dla mnie. Tutaj jest tretinoina zero przecinek zero pół procent, niacynamid i kwas azelinowy. I to jest taka mieszanka dla mnie i powiem Wam, że to się u mnie sprawdza bardzo, czyli wyprostowało mi, nie, że wyprostowało zmarszczki, bo też na działanie retinolu to trzeba czekać latami, nie oszukujmy się, czy tam miesiącami, ale chodzi o to, że ta mieszanka bardzo dobrze wygładza strukturę skóry, ona jest, staje się równa, bardzo taka napięta, lepiej nawilżona. Oczywiście działanie tretinoiny to również jest wysuszenie, ale to jest takie pozytywne działanie, skóra naprawdę potem wygląda genialnie. No, działam jak mogę, stosuję pięć razy w tygodniu, bardzo Wam polecam. Oprócz tego, że stosuję Dermatikę i tą, tą konkretną mieszankę, to stosuję dwa świetne kosmetyki z The Ordinary. Teraz aktualnie nie stosuję tego jednego, ale to stosowałam przez co najmniej dwa lata, a na pewno półtora roku. Mowa o tym kosmetyku z The Ordinary to jest kwas mlekowy dziesięcioprocentowy, który świetnie napina skórę. Stosuję wtedy, kiedy nie stosuję tretinoiny. Świetnie nawilża, przyczynia się do rozjaśnienia i do tego, że pory się praktycznie znikają w moim przypadku. Zawdzięczam temu kwasowi również dużo nawilżanie skóry. Tak, mam jakiegoś włosa tutaj, a bardzo chciałam być w rozpuszczonych włosach. Słuchajcie, następnie mam z The Ordinary ten Matriaxyl, o którym Wam też wspominałam. To jest kosmetyk, do którego ja wracam jak, jak bumerang, tak, tak to nazwę. Dlatego, że odstawiłam go, żeby go kupić ponownie. Teraz stosuję akurat inny peptyd, ale to tam wytłumaczę Wam następnym razem, dlatego że troszeczkę mnie nie było, więc nie, by, nie, byłyście, nie byliście na bieżąco z moimi tam stosowaniami. Mam teraz fajne kosmetyki, oczywiście w jakichś nowościach Wam o nich powiem, troszeczkę mnie nie było, ale po, po prostu najzwyczajniej nie miałam czasu, ani jakiejś takiej jakiejś weny twórczej, chociaż żadnego twórczego tutaj czegoś nie trzeba, żeby po prostu się się mówi do kamerki, ale to też trzeba mieć do tego nadzwyczajnie czas. Słuchajcie, następnie świetne kosmetyki, które stosuję jako kremy na dzień, na noc i to jest krem, jeden z nich to jest krem z C O R X i to jest krem ceramidowy, który praktycznie już wykończyłam, wyciepałam. Lubię go również na noc, jak i na dzień, kiedy mam wybitnie przesuszoną skórę. On ma taką tłustawą konsystencję, jest takim kremem, który jak gdyby zalepia. Ceramidy tak właśnie działają, jakby, jakby betonowały te takie, nie wiem, wszelkie jakieś podrażnienia, suchości, więc tak on działa, ten krem. A drugi krem z ceramidami, który to jest moje drugie opakowanie i wcześniej właśnie nie pokazałam właśnie tego kremiku, to jest The Inkey List, to jest właściwie nowe opakowanie tego kosmetyku, to jest kosmetyk z ceramidami na noc. Świetnie się u mnie sprawdza. Tutaj na opakowaniu chyba nie ma, ale o ile mi się wydaje, to tu jest chyba jakiś trzy procent cera, zawartość ceramidów. Tak mi się coś wydaje, coś mi teraz w głowie tam się odblokowało, <laughs> jakaś komórka. Słuchajcie, następnie kosmetyk z Heliocare. I tutaj akurat to jest moje drugie opakowanie, praktycznie ono się kończy. I to jest kosmetyk z tej serii mineralnej i tylko do tej mineralnej będę wracała, tylko że wrócę z powrotem do tego kosmetyku z lekkim zabarwieniem, dlatego że to jest ten bez zabarwienia, ale to jest bardzo dobry kosmetyk, który w ogóle nie podrażnia, który świetnie chroni skórę, świetnie również przyczynia się do jej nawilżenia, nie marszczy się pod, nie wałkuje pod makijażem. Jakie tu jeszcze mu dać plusy? On nie ma minusów, o tak, także świetny kosmetyk, który w ogóle nie podrażnia mojej skóry, a to jest po prostu osiągnięcie tego roku, dlatego że każdy u mnie, jaki by nie był dobry, naprawdę stosowałam kilka, zawsze podrażnia moją skórę. Krem z S P F, a to jest wysoka ochrona. Jeżeli stosuję teraz taką pielęgnację, która, która wybitnie działa antystarzeniowo, to najzwyczajniej w świecie muszę stosować kremy z S P F. Następnie kosmetyki do pielęgnacji twarzy, które stosuję jak ta, jako takie nawilżacze. Dwaj absolutni ulubieńcy. W zależności od tego, jak skóra tego wymaga, czyli czy jest mniej nawilżona, czy bardziej, e, stosuję albo dwa, albo jeden. To jest esencja e, i ten taki kremożel. Esencji mam połowę buteleczki, a kremożelu praktycznie na dnie, bo stosuję również w pielęgnacji szyi, a to jest dosyć dużo tego kosmetyku, bo mi się wydaje, że to jest nawet osiemdziesiąt gramów albo sto. Tak mi się wydaje, że to jest takie duże opakowanie. Znajdę gdzieś tutaj pojemność. Mam nadzieję, że znajdę, żeby Was nie zanudzić. Hmm? Tutaj nic nie jest napisane jak na złość. W każdym razie, tu jest napisane z przodu. W każdym razie to sto gramów kosmetyku, a tutaj mamy sto mililitrów. Świetne, naprawdę polecam Wam. Firma C O S R X, także to jest drugi kosmetyk z tej firmy u mnie w pielęgnacji. Śluz Kosmetyki ze śluzem ślimaka w konkretnym stężeniu, bardzo dobrze nawilżające, mega wygładzające cerę. Uważam, że mają również takie działanie ala mm, gojące, lekko zagajające ranki. Nie to, że mam jakieś rany na twarzy, ale czasami bywa jakieś podrażnienie naprawdę wywołane czy maską, czy y, skóra jest mega wysuszona, czy jakaś taka, wiecie, no zjemy coś takiego, że wyjątkowo nas podrażni, podrażni skórę lub mamy jakieś złe dni, stresy, no są różne rzeczy. To naprawdę ten, te kosmetyki świetnie tą, tę skórę zagajają. Następnie dwa absolutne odkrycia. Tak, następny z nich to będzie znowu The Inkey List i to jest ten balsam myjący. On jest świetny, on jest wiecznie u mnie w Bootsie wysprzedany, także ja go kupuję bardzo często online. Często, no średnio trzy cztery na pewno w roku zużywam. Eee, trzy cztery w roku. To jest moje chyba trzecie opakowanie. Albo drugie. A stosuję od kilku miesięcy. Trochę stosuję chyba za dużo tego kosmetyku. Tu jest napisane, że to można stosować również jako taki balsam. Ja często tak robię, że po prostu jak najzwyczajniej w świecie wchodzę pod prysznic, to mam grubą warstwę tego po zmyciu, grubą, no taką średnią, no, po zmyciu makijażu i stosuję dopiero na, zmywam jako na gorąco. Także świetny do zmywania, bardzo dobry kosmetyk, w ogóle nie podrażniający, nie podrażniający, nie zapychający skóry, yy, zmywający co trzeba, także świetny kosmetyk. A następny kosmetyk to jest mega dobry płyn micelarny Simple, który w ogóle nie podrażnia. Ja już Wam mówiłam o tym tyle razy, że nie chcę Was z powrotem tym zanudzać. Następnie pokażę Wam kosmetyki podoczne. Ojej, <clears throat> podoczne i kosmetyki, kosmetykami podocznymi wygrywającymi wszystko są te trzy rzeczy. Słuchajcie, wróciłam znowu do tego kremu, wróciłam, na, kupiłam następne opakowanie. To jest firma Farmona Professional i to jest Eye Contour, ten mój ulubieniec. Naprawdę to jest genialny kosmetyk podoczny. Świetnie wygładza skórę pod oczami. Ja go używam z tym żelem, w zależności od tego, czy moja skóra tego potrzebuje, czy nie, bo ten żel jest po prostu świetny. To jest firma Clinique, ja go kupuję średnio raz na pół roku, to opakowanie, i nakładam go pod oczami. Naprawdę bardzo dobrze nawilża skórę pod oczami. A jako taki dobry nawilżacz już stricte maskowy działam tę, tą maseczką i to naprawdę stosuję już tę maseczkę od kilku lat i to, to jest maska, którą kupowałam zawsze w takich małych tubuniach próbkowych, a teraz udało mi się za bardzo dobrą cenę kupić w takim dużym opakowaniu. To jest firma Clarins i to jest taka maska właśnie pod oczy. Świetnie nawilżające kosmetyki. To są rzeczy, do których ja wracam, które stosuję naprawdę długo, długo. Uważam, że są świetne i przyczyniają się do tego, że skóra jest napięta, nawilżona i w jakiś tam sposób wygładzona.
Następnie świetny kosmetyk, który wygrywa ze wszystkimi innymi, to są płatki na niedoskonałości. Ja mimo swojego dojrzałego wieku, bo mam skończone czterdzieści osiem lat, zdarza mi się czasami, że coś mi takiego wyskakuje. I mimo, że stosuję, no nie wiem, w jakichś tam momentach hormonalnych lub zjedzenia zbyt dużej ilości czekolady lub cokolwiek innego, co przyczynia się do tego, że to mi tam wyskoczy, czy to pod maseczką, czy cokolwiek. Przykleję sobie taki plasterek i niedoskonałość znika w ciągu kilku godzin. Naprawdę to są świetne plasterki, one są wyjątkowo dobrze przyklejalne, tak to nazwę. I dodatkowo one są bardzo mało widoczne, także jeżeli kogoś razi taki plasterek, to, to na pewno się nie odklei, nie odczepi, nie zjedzie w trakcie snu. No naprawdę świetne, świetne są i to są ta, the, the Breakout Choice, Skin Choice. Najlepsze. One są naj-, dosyć drogie, bo najdroższe chyba stosunkowo, jeżeli chodzi o ilość płatków, stosunkowo do tych na rynku obecnych, ale to są jedne z najlepszych, jakie używałam. Następnie kosmetyki do takiej stricte pielęgnacji maseczkowej wygrywają bezapelacyjnie, tak to nazwę, i to są maseczki w płacie, które uwielbiam z tym moim, używać z tym moim takim masażerem ultradźwiękowym do twarzy, ale bez niego też mm, super nawilżają, uważam. To jest moje odkrycie, uważam, że ta maseczka jest genialna, świetnie nawilżająca, to jest Garnier. I następnie ta Eveline taka ze złotem i ta tutaj taka żelowa ze Simple, Ob-, obe trzy, <laughs> tak chciałam się jakoś, nie wiem, wysłowić dziwnie. Wszystkie trzy świetnie nawilżają skórę, a ta to po prostu wygląda świetnie skóra, gdzieś wychodzimy na przykład, naprawdę makijaż potem się świetnie trzyma, nic się na, po nich nie roluje, nie zostają jakieś placki, nie przenawilżają skóry, są świetne po prostu te maseczki. I też stosuję oczywiście nie, że cztery razy w tygodniu, tylko w zależności od tego, obserwuję swoją skórę, jak tam wymaga maseczki, no to najzwyczajniej w świecie maseczkę nakładam. A takimi genialnymi moimi nawilżaczami, uspokajaczami skóry są te ampułki z Ava Laboratorium, serum z kwasem hialuronowym, witaminą P P, po, dobro, to, po, domow-, po domowej mikrodermabrazji lub po jakimś działaniu e, takim oczyszczającym. Bardzo lubię właśnie sobie zapodać taką ampułkę. E, mam również mm, oczywiście inne działające ampułki z Faromony, ale te uwielbiam, do nich zawsze wracam. Po prostu bardzo dobre kosmetyki. Taka jedna ampułka wystarczy na raz. Szkoda, że one są w takich właśnie ampułkach że trzeba zużyć całą, ale ja tak staram się oczywiście od razu działać dotąd, do połowy, praktycznie do pępka, więc zużywam taką całą ampułkę. Świetnym odkryciem tamtego roku właśnie kosmetycznym, i to jest mój ulubieniec, jest ta maskara, nie maskara, ym, odżywka do rzęs z U K Lash i to jest taka maskara, ja dalej maskara, taki pędzelunio, zobaczcie. Tej, tej odżywki jest tutaj dosyć sporo, bo porównując do innych, to jest tutaj jest jej aż trzy mililitry. Za cenę y, taką, chyba jedną trzecią tego Revitalash. Ta odżywka dodatkowo ma dobry skład, tam producent obiecuje, że, patrzcie teraz na mnie, ten producent, tam producent obiecuje, że y, tutaj są bardzo takie przyjazne y, i środowisku, i y, skórze y, składniki y, i te rzęsy naprawdę po kilku tygodniach rosną. Ja w życiu takich długich rzęs nie miałam, także bardzo Wam polecam. Ja kupuję zawsze w mega promocji, dodatkowo z moją koleżanką kupujemy sobie, bo tam jest taki duo, także mamy, dzielimy się tym duo na pół i mamy wtedy bardzo, bardzo dużo taniej ten kosmetyk. Następnie pokażę Wam moje ulubione kosmetyki kolorowe. I tak, zacznę od dwóch lakierów do paznokci. Moim odkryciem tegorocznym, w ogóle wróciłam do malowania pazurów, bo jakoś przez prawie dwa lata nie malowałam paznokci. Wróciłam, bo przestałam używać lakierów hybrydowych. Ja nie mam do końca przekonania do nich. Uważam, że w pewien sposób lakiery hybrydowe niestety podrażniają mi, ale nie, nie paznokcie i nie skórki wokół paznokci, ale dostaję dziwnych uczuleń tutaj w strefie pod, koło oczu. Jak nałożę hybrydę, to po prostu ta, to dziwne uczulenie wraca, więc podejrzewam, że hybryda. Dodatkowo hybrydy miały to do siebie, że mi dosyć szybko paznokcie rosną i po trzech, czterech dniach już było widoczny odrost. I to całe ściąganie tego, tej hybrydy to było dla mnie taka męka trochę, marnowanie czasu, a tutaj po prostu zmywam najzwyczajniej sobie lakier do paznokci i tyle. A mowa o lakierach z firmy Rimmel i to jest ta seria Super Gel. Mam dwa ulubione kolory, bardzo trwałe są te kolory. To jest, pierwszy z nich to jest odcień zero czterdzieści pięć, czekajcie, nałożę okulary, niech ja to przeczytam po, po, po ludzku. zero czterdzieści pięć Flamenco Beach, a drugi to jest zero sześćdziesiąt pięć Devotion. I ten Devotion to jest niby czarny, ale to jest taki fiolet wpadający w czerń. Bardzo ładny odcień i to jest taki lakier, który praktycznie się nie odpryskuje. Naprawdę bardzo dobrej jakości.
Nie stosuję żadnego, żadnej bazy, jedynie z tej samej serii Top Coat. Dobra, i teraz tak patrzę, że muszę przejść do kosmetyków kolorowych. Bezapelacyjnie, słuchajcie, wygrał, no, yy, chociaż nie stosowałam go cały rok, L'Oreal True Match. Ten właśnie taki lekki, to jest taki, powiedziałabym, właściwie tint, ale to jest taki genialny produkt. On tak ładnie ujednolica, tak uspokaja tą skórę. Yy, Ja też nie stosuję nie wiadomo jakich ilości kosmetyków, ale chodzi mi o to, że to są takie delikatne kropelki, które ładnie wyglądają na skórze. Bardzo lubię również ten podkład z P S D, teraz go ze sobą patrzę nie wzięłam, ale jednak wygrywa ten na to, yy, dlatego, że jest tak strasznie, strasznie, tak dobrze, idealnie wtapiający się w skórę i przypominający takie delikatne coś, tylko muśnięte na, na cerze. Ja też sama teraz przestałam też się tak strasznie zakrywać. Nie to, że się tak nie wiadomo jak zakrywałam, ale kiedyś jakoś tak bardziej dbałam o to, żeby podkład y, był mega dobrze kryjący wszystko. Nie możemy być tacy wszyscy idealni, po prostu każdy ma inną skórę, strukturę jej, y, różne plamki wyskakują, nie wyskakują, jest dobrze, raz źle, źle i żyjmy z tym. Dajmy sobie wreszcie spokój z tą idealnością, której wszędzie pełno naokoło, e, zrobionej przez e, filtry. Ja czasami bywa tak, że moja skóra wygląda świetnie przez miesiąc, potem przez dwa tygodnie jakby jakiś huragan przeleciał na, po niej, po czym wygląda świetnie przez pół roku, nagle miesiąc walczy z jakimś wysypem albo przesuszeniami. Każdy jest inny i nie możemy być idealni. Słuchajcie, następnie kosmetyki do oczu. Do oczu. Oprócz tego, że mam podkład do pokazania, mam również dwie maskary. Bezapelacyjnie <laughs> wygrał oczywiście mój tusz z L'Oreal. Mówię mój, no bo stosuję go naprawdę od wielu, wielu lat. I to jest tusz, który wygląda świetnie, on mi się nie osypuje, łatwo się zmywa i to nie jest ta wersja wodoodporna. Świetna szczoteczka, która wyczesuje, jak również wydłuża, która, tusz, który się nie osypuje, tak jak mówię, nie robi pandy, nie odbija mi się nigdzie, nie zostawia śladów, no nie uczula przede wszystkim. A drugim tuszem jednak wygra, wygrywa ten Eveline, chociaż wiecie co, mam do niego zastrzeżenia takie, że on na początku mi bardzo się rozmazywał i zjeżdżał, a teraz już jest ok po, po tych kilku tygodniach. Też świetna szczoteczka i to jest wersja Variété. Dla mnie bardzo dobry tusz, również nieuczulający, również ładnie rozczesujący każdą rzęskę. To same ochy i achy, tylko wam mogę tyle powiedzieć, ale to na pewno wiecie, bo przecież używacie tych tuszy. Dwa, dwie, trzy kosmetyki dobrwiowe. One muszą pojawić się w tym filmiku, bo to są naprawdę geniusze moje. Świetna kredka z Benefit, którą mam w odcieniu cztery i to jest taka cieniutka, precyzyjna kredeczka, która jest po prostu świetna. To są, to jest kosmetyk nie do zdarcia, tą kredkę mam tak długo i ja ją używam i używam i zużyć nie mogę. Następnie kupiłam sobie taki pisak kilka miesięcy temu i jestem też z niego zadowolona. N Y X Professional Makeup i to jest Lift and Snatch Brow Tint Pen i to jest coś takiego, zobaczcie, w takim cienkim pisaczku i na początku zamiast, wiecie co, zamiast jakoś wyciapać na jakiś papier ten, ten tint, ten mazak, żeby on nie był taki mocny, no to ja tam się trochę z nim męczyłam, on mi jakoś za bardzo rysował te, te brwi, ale teraz jestem z niego zadowolona, bo uważam, że w takiej ilości, yy, takiej ilości może być. Czyli bardzo tam delikatnie sobie podkreślam jakąś rzęskę, jest bardzo trwały, bardzo lubię ten produkt. A taki mój cichy geniusz, który ostatnio, yy, no ostatnio, no to przez, na pewno rok się z nim nie rozstaje, to jest taki mały grzebyczek. Ja to kupiłam kiedyś na jakiejś stronce Look Fantastic, chyba tam brakowało mi do zamówienia, żeby była za darmowa, chyba za darmowa, żeby była darmowa przesyłka i ten grzebyk pojawił się jako propozycja. To jest firma M A C, oczywiście to nie musi być firma M A C, ale słuchajcie, to jest tak fajne. To jest taki grzebyczek, który ma tutaj e, delikatny grzebyk, nie taki mocno, e, mocno ostry, ale wciąż metalowy. I tu jest taka szczoteczka, która świetnie wyczesuje wszystko z brwi. I naprawdę świetnie je również chyba, przez to, że taki robimy mini masaż, e, one zaczynają lepiej rosnąć. Naprawdę mówię Wam, e, to zauważyłam. W każdym razie, a może po tym kolagenie, no nie wiem, no w każdym razie świetna szczoteczka, świetnie można sobie ułożyć brwi, wyczesać. Nawet nie wiedziałam, że taki gadżet jest bardzo ważny. I oczywiście tam mam zawsze jakąś szczoteczkę taką do podkreślenia brwi, typu takie te okrągłe, co są, albo coś tam w jakimś pędzelku, albo jakiejś kredce, ale to, to się nie, nie ma porównania do tego. Teraz tak patrzę, że gadam dwadzieścia trzy minuty, zostało mi kilka minut tylko, żeby przestać tyle gadać. Słuchajcie, następnie najlepsza pomadka czerwona, jaka udało mi się mieć. Ja mam tutaj taką miniaturkę, ale ja sobie zamówiłam pełnowymiarowy produkt, dlatego że muszę mieć tę pomadkę. Ta będzie po prostu w torebce, inna będzie na toaletce. Nie to, że nie wiadomo jak się maluje, jeżeli chodzi o usta, bo mam takie jakie mam, nie mam jakichś pięknych, wymodelowanych jak i napompowanych, ale ta pomadka dodaje mi energii każdego dnia. Nie mogę się z nią rozstać. To jest pomadka z, od Charlotte w odcieniu e, Walk of No Shame. Tak się nazywa. I tak, to jest moja ulubiona czerwień. Ta czerwień jest spokojna, ta czerwień jest do mojej karnacji. Ja po tylu latach wreszcie odnalazłam swoją czerwień. Ona wchodzi lekko w brąz. Nie jest taka namolna, nie jest, yy, no jest piękną czerwienią i dodatkowo to jest kosmetyk bardzo trwały, bardzo leciutki.
Taka formuła, z jaką się jeszcze w życiu nie spotkałam. Ja po prostu odkryłam Amerykę i kupuję, tak jak mówię Wam, pełnowymiarowy produkt. Wart jest tych pieniędzy na pewno, warta jest tych pieniędzy. Tym bardziej, że mi taka pomadka na pewno starczy na kilka lat, bo przecież no już, nie wiem, nie będę się chyba malowała nią od rana do nocy. Dodatkowo to jest trwała niesamowicie pomadka, także kupię, kupiłam sobie pełnowymiarowy produkt, bo to jest taka miniaturka. Chociaż ta miniaturka też w zupełności by mi starczyła, ale muszę mieć, bo ta będzie w jakiejś kosmetyczce, bo jest taką miniatureczką. Słuchajcie, muszę mieć. Nie muszę, ale tak chciałam strasznie, bo wreszcie trafiłam na swoją ulubioną czerwień. I yy, ja zrezygnowałam ostatnio w jakichś, z jakichś wielkich mega makijaży. Mam takie naloty i jednym teraz moim nalotem są cienie w kremie. I jestem pod wielkim wrażeniem tych cieni w kremie, które używam od bardzo długiego czasu i uważam, że to są mega genialne kosmetyki. Mowa o, o dwóch kosmetykach od Charlotte. Ponieważ ja mam uczulenia na kremowe cienie, bardzo wiele miałam kiedyś w swoich kolekcjach i zawsze to są uczulające mnie kosmetyki lub wysuszające. Muszę, muszę uważać. Uważać w tym sensie, że jeżeli coś mi już zadowoliło, to znaczy, że jest naprawdę dla mnie mega kosmetycznie dobrane. I mam dwa cienie od Charlotte i to są Rose Gold, Ace to ach, Mesmerize i mam Pillow Talk. Pillow Talk. I dwa, dwa te kolory są idealne do moich oczu i są idealne, mają idealną konsystencję, mają idealne mm, jakieś takie, nie wiem, można idealnie je rozetrzeć. One bardzo ładnie wyglądają, są bardzo trwałe i tymi, e, tutaj mam ten Rose Gold, to jest ten Rose Gold, jest dużo taki jaśniejszy i bardziej połyskujący. I tymi kosmetykami dwoma można załatwić po prostu cały makijaż. Tylko ewentualnie jakimś bronzerem sobie zrobić tutaj, w, w, przyciemnić w, tutaj, w, nie w kąciku, tylko w czym? No tutaj. No teraz sobie nie przypomnę. Jejku. W... Dobra. W załamaniu, w załamaniu tutaj troszeczkę sobie przyciemnić i świetnie ten kosmetyk wygląda. Dalej połyskując, wyglądając naturalnie, trochę maskary i jesteśmy po prostu już gotowe na, na wyjście. Oczywiście możemy być gotowe na wyjście bez makijażu, no ale ktoś, jak ktoś lubi makijaż, to dlaczego nie być gotowym z makijażem? Także te dwa cienie w kremie, one są naprawdę bardzo trwałe, można sobie intensyfikować oczywiście ich natężenie na powiece. Ja tam oczywiście stosuję ich bardzo malutko i dlatego w ogóle nawet nie widać, że coś było zużyte. Także te dwa e, cienie sprawdziły mi się najlepiej. Tak jak mówię, nie uczulają, świetnie wyglądają i są mega trwałe. I teraz tak patrzę, że wszystko Wam pokazałam. Bardzo Wam dziękuję za zaglądanie do mnie, za to, że znów jesteście ze mną. E, niestety przegadałam całe pół godziny, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tym samym w kółko, co miałam do powiedzenia. Trzymajcie się, do następnych filmików. Pa!